Gotowy? No tak, jak baczność, to baczność. Na prawo padło rzucasz, tak się trenują ten balonik. Nie, no na tym My na na prawo patrz, to robimy na prezentu, a to na tym jak zawsze A baczność to baczność.
Szanowni Państwo, sygnałem syreny miejskiego systemu alarmowania rozpoczynamy obchody upamiętniające osiemdziesiątą drugą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Za chwilę, zgodnie z ceremoniałem wojskowym, nastąpi odegranie hymnu Rzeczypospolitej Polskiej i podniesienie flagi państwowej.
Baczność! Brawo! Chodź! Z okazji osiemdziesiątej drugiej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej flagę państwową podnieść!
Państwo, dziś mija osiemdziesiąta druga rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Jak co roku spotykamy się tutaj, żeby oddać hołd ofiarom tej wojny. W imieniu pana prezydenta Piotra Grzymowicza witam wszystkich państwa bardzo serdecznie, dziękując, że przybyliście na dzisiejszą uroczystość. Witam pana posła Marcina Kulaska, witam władze rządowe i samorządowe, pana Marcina Kuchcińskiego, wicemarszałka województwa warmińsko-mazurskiego, pana Andrzeja Abako, starostę olsztyńskiego, radnych Rady Miasta Olsztyna, pana Władysława Kałudzińskiego, przedstawiciela wojewody warmińsko-mazurskiego do spraw kombatantów i osób represjonowanych. Serdecznie witam Jego Ekscelencję księdza arcybiskupa doktora Józefa Górzyńskiego, metropolitę warmińskiego. Witam Jego Magnificencję rektora Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, doktora habilitowanego profesora U W M pana Jerzego Przyborowskiego. Witam profesora Karola Saczewica, Saczewica, głównego specjalistę Biura Badań Historycznych Delegatury I P N w Olsztynie. Szczególnie gorąco witam przedstawicieli organizacji kombatanckich, prezesa Okręgu Niezależnego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, pana Macieja Prażmo, prezesa Zarządu Okręgowego Związku Kombatantów R P i byłych więźniów politycznych, pana Marcina Kusa, prezesa Zarządu Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, pana pułkownika profesora Andrzeja Piętaka, panią prezes Stowarzyszenia Rodzina Katyńska, panią Barbarę Gawlicką, panią prezes Zarządu Związku Sybiraków, panią Teresę Dydykało. Witam także przedstawicieli służb mundurowych, w tym Straży Granicznej, Służby Więziennej, Wojska, Policji, Straży Pożarnej, Straży Miejskiej oraz wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość kierowników spółek i instytucji miasta. Witam poczty sztandarowe służb, organizacji kombatanckich i szkół olsztyńskich. Dziękujemy za to, że zechcieliście uświetnić naszą dzisiejszą uroczystość. I witam wszystkich mieszkańców Olsztyna.
O zabranie głosu poproszę pana prezydenta Piotra Grzymowicza.
Panie i panowie oficerowie, wszyscy przedstawiciele służb mundurowych, drodzy mieszkańcy Olsztyna, również gorąco witana droga młodzieży, dzisiaj rozpoczynająca kolejny rok edukacji, rok szkolny. Pierwszego września dla nas Polaków jest i zawsze będzie dniem szczególnym. Tego dnia, zaledwie dwadzieścia jeden lat po odzyskaniu niepodległości, nasz kraj najechały wojska hitlerowskich Niemiec. Tym samym rozpoczęła się druga wojna światowa. Do klasyki filmów dokumentalnych przeszły zdjęcia żołnierzy Wehrmachtu wyłamujących graniczny szlaban z Białym Orłem. siedemnaście dni później, realizując rozbiorowy traktat Ribbentrop-Mołotow, na ziemię polskie wdarła się Armia Czerwona. Początek wojny oznaczał zapisanie w najnowszych dziejach naszego kraju pięć lat mrocznego okresu okupacji. Miliony Polaków zostało zamordowanych, zamęczonych w niemieckich obozach koncentracyjnych, wywiezionych na Sybir. Dziesiątki tysięcy zginęło na frontach, na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Zawsze walcząc o Polskę, wolną i niepodległą, na tę tkankę ludzką, jak i materialną. Podczas tej wojny zginęło blisko sześć milionów Polaków, co stanowiło ponad szesnaście procent populacji. Żaden kraj, proporcjonalnie do liczby mieszkańców, nie utracił więcej obywateli. To była nasza danina krwi, ale także odwagi i patriotyzmu. W gruzach legły polskie miasta, najpierw zniszczone przez kampanię wrześniową, a później przez walki frontowe w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym roku. Polacy nigdy nie przestawali walczyć. Polskie mogiły można spotkać na wszystkich wojennych cmentarzach i w każdej części świata, gdzie toczyła się wojna. Na wschodzie i na zachodzie, na północy i południu. Wszędzie z dopiskiem: zginął na polu chwały. W naszej zbiorowej pamięci pozostaną nazwy, symbole bohaterstwa polskich żołnierzy. Westerplatte, Wizna, Bzura, Niebo nad Londynem, Tobruk, Monte Cassino, Arnhem, Lenino, Warszawa, Berlin.
Ponieważ nasz kraj był pod okupacją, stworzyliśmy największą armię podziemną Europy, Armię Krajową, a koniec wojny witaliśmy jako czwarta siła militarna. Niestety nad przyszłością Polski jako członka koalicji antyhitlerowskiej zaważyła polityka światowa. Efektem traktatów jałtańskich była zmiana polskich granic i pozostawienie naszego kraju w strefie wpływów Związku Radzieckiego. Szanowni Państwo, każdego dnia media przynoszą nam informacje o wojnach w różnych i nie tak odległych od nas częściach świata. Te informacje uzmysławiają nam, czym dla naszej cywilizacji jest wojna. Brutalna, bezlitosna, totalna. Po drugiej stronie zawsze stoi człowiek. Bezradny, zrozpaczony, zniszczony, proszący o prawo do życia. Brutalność wojny ujawnia się także poprzez bezimienność, zarówno ofiar, jak i ich oprawców. Liczba bezimiennych mogił na cmentarzach jest tego najlepszym dowodem. Ci bezimienni żołnierze najdramatyczniej zaświadczają o tej prawdzie. Tragiczna lekcja drugiej wojny światowej jest bardzo pouczająca. Pokazuje, gdzie są granice człowieczeństwa, jak rozumieć patriotyzm oraz uzmysławia nam, że największą i najważniejszą walką ludzkości jest walka o, walka o pokój. Dzisiaj, pierwszego września, jak każdego roku, wracamy pamięcią do tych, którzy broniąc naszej ojczyzny oddali w tej walce coś, co mieli najcenniejszego – swoje życie. Cześć ich pamięci.
Dziękuję bardzo i o zabranie głosu poproszę Marcina Kuchcińskiego, wicemarszałka województwa warmińsko-mazurskiego.
Szanowni drodzy kombatanci, Szanowni Państwo. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku niemieckim atakiem na Polskę rozpoczęła się druga wojna światowa. Jak zawsze w trudnych momentach historii Polacy podjęli walkę w obronie wolności swojej, jak i ukochanej ojczyzny. To właśnie nasz kraj stał się pierwszą ofiarą wojennej agresji hitlerowskich Niemiec. Chociaż nikt w Polsce do wojny nie dążył, wiedzieliśmy, że ze złem trzeba walczyć. Nie było miejsca na jakąkolwiek bierność, ustępstwo czy pojednanie. Bohaterska, trwająca siedem dni obrona Westerplatte stała się symbolem nieustępliwego charakteru, ale też oporu Polaków. Mimo świadomości ginących każdego dnia rodaków, przyjaciół, nigdy nie zaprzestaliśmy walki. Od początku do końca wojny pozostawaliśmy w szeregach aliantów Zjednoczonej Koalicji Narodów Wolnego Świata.
Pierwszego września zawsze będzie dla nas datą bolesną. Mimo to w każdą kolejną rocznicę trzeba pamiętać, pamięcią wracać do tamtych chwil. Wszystko po to, aby kolejne pokolenia pamiętały o zasługach swoich przodków, ale też doceniały życie w wolnej Polsce. Niech tamte wydarzenia będą przestrogą dla świata, aby nigdy więcej nie doszło do wojny, aby nigdy więcej nikt drugiemu człowiekowi nie odbierał życia na polu walki. Cześć i chwała bohaterom.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Zapraszam pana Władysława Kałudzińskiego, przedstawiciela wojewody warmińsko-mazurskiego.
Wojewoda przeprasza bardzo, że nie może uczestniczyć w dzisiejszych obchodach. Skierował list dla uczestników dzisiaj uroczystości. Wojewoda warmińsko-mazurski Artur Chojecki. Szanowny pan Piotr Grzymowicz, prezydent Olsztyna. Szanowny panie prezydencie, uprzejmie dziękuję za zaproszenie na obchody osiemdziesiątej drugiej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Pozdrawiam uczestników dzisiejszej uroczystości, zaproszonych gości oraz uczestników. Agresja Niemiec na Polskę, która rozpoczęła drugą wojnę światową na wiele lat, przekreśliła niepodległy byt odrodzonego po latach zaborów państwa polskiego. W czasie okupacji doszło do eksterminacji polskich elit. Pamiętamy, co wydarzyło się w obozach koncentracyjnych. Próbowano zniszczyć polską strukturę społeczną, zapewnić sobie bezpłatną siłę roboczą, ale przede wszystkim próbowano złamać polskiego ducha narodowego, odwagę i patriotyzm. Jestem przekonany, że wiedza o tamtych wydarzeniach umacnia w nas wolę trwania przy wartościach, o które walczyli i oddawali życie nasi rodacy. W pełni doceniam wysiłki i podejmowane inicjatywy upowszechniają znajomość tego ważnego rozdziału najnowszej historii Polski. Czczę pamięć o ludziach, którzy oddali swoje życie ojczyźnie. Organizatorom uroczystości chciałem przekazać wyrazy podziękowania za trud i konsekwencje w upowszechnianiu historii i prawdy, a także w pielęgnowaniu pamięci o bohaterach polskiej niepodległości. Zaś wszystkim uczestnikom życzę wiele refleksji oraz zadumy nad minionymi wydarzeniami. Życzę wyrazy szacunku, Artur Chojecki. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i o zabranie głosu poprosimy pana posła Marcina Kulaska.
Szanowni Państwo, drodzy zgromadzeni, pierwszego września to dzień pamięci o ofiarach drugiej wojny światowej. Polska została napadnięta przez nazistowskie Niemcy i od pierwszych dni Polacy stali się ofiarami zbrodni wojennych. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zostaliśmy zostawieni same, samym sobie. Nikt nie chciał umierać za Gdańsk. Ze strony Zachodu była to polityka krótkowzroczna, dla Polski tragiczna w konsekwencjach. Dlatego pierwszego września powinien być dniem refleksji. Jak kierować sprawami Polski, aby uniknąć wojny, ale również jak prowadzić politykę, aby nasza ojczyzna nigdy nie została sama tak, jak została sama w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Obecnie jesteśmy w Unii Europejskiej. Pielęgnujemy ten sojusz, tę współpracę. Bądźmy razem z naszymi europejskimi partnerami. Oddajmy hołd wszystkim ofiarom drugiej wojny światowej. Miejmy empatię dla ofiar innych wojen i róbmy wszystko, aby wojna nigdy nie wróciła na ziemię Polski. Dziękuję.
O modlitwę w intencji żołnierzy poległych w drugiej wojnie światowej proszę Jego Ekscelencję księdza arcybiskupa doktora Józefa Górzyńskiego, metropolitę warmińskiego.
Drodzy kombatanci, szanowni Państwo, przed chwilą zostały przywołane w przemówieniach kluczowe myśli związane z refleksją nad czasem, który przeżywali nasi dziadowie, dziadkowie, nasi rodzice, ci, którzy musieli się zmierzyć z wydarzeniem wojny. Dzisiaj wspominamy ich, szczególnie myślimy o poległych i ich polecamy Bogu, prosząc o radość życia wiecznego dla nich. Z szacunkiem stajemy przed kombatantami, kłaniamy się im nisko i dziękujemy za to, że świadectwo ich poświęcenia i życia może dla nas ciągle promieniować i uczyć nas jednej, jednego z najważniejszych wymiarów naszego człowieczeństwa, miłości ojczyzny.
Ale to wszystko, co przeżywamy, chcemy otoczyć głęboką refleksją, chcemy przeżyć głęboko, bo jest nad czym rozważać to, co usłyszeliśmy przed chwilą właśnie w przemówieniach. Jest wiele myśli, które nie mogą nam umknąć. Nie możemy zapomnieć o tym, co się zdarzyło i musimy wyciągać tę lekcję z historii, która, jestem przekonany, jest dla nas twórcza wtedy, kiedy potrafimy ją pokornie podejmować. A do tej pokory należy także świadomość, że jeśli umysł nas, nasz nie będzie oświecony światłością z wysoka, jeśli Bóg, ten dawca pokoju, nie zagości w naszych umysłach i sercach, to nawet pragnąc jak najlepiej rozwiązać sprawy ludzkie, możemy pobłądzić. I dlatego chcemy w tej modlitwie powierzać Bogu tych, którzy odeszli, którzy złożyli ofiarę swojego życia na ołtarzu Ojczyzny, ale chcemy także modlić się za nas, za współczesnych, byśmy potrafili sprawy dzisiaj ważne właściwie rozważać i właściwie podejmować. I do tej modlitwy zapraszam. Wszechmogący i miłosierny Boże, Panie narodów i Władco historii, wołamy do Ciebie słowami suplikacji. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, od powietrza, głodu, ognia i wojny zachowaj nas, Panie. Prosimy Ciebie, obdarz nasze czasy pokojem. Spraw, aby Polska, Europa i cały świat były bezpiecznym domem dla wszystkich mieszkańców. Błagamy, na, aby granice nie dzieliły, lecz stawały się miejscem dialogu oraz źródłem inspiracji, spotkań w trosce o budowanie cywilizacji pokoju i miłości. Maryjo, hetmanko żołnierza polskiego, królowo korony polskiej, królowo pokoju, uproś nam przemianę serc, abyśmy pamiętali, że jesteśmy dziećmi jedynego Boga, który nas wzywa do życia w braterstwie i pokoju. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Szanowni Państwo, za chwilę odbędzie się ceremonia złożenia wieńców i zapalenia zniczy przed pomnikiem Armii Krajowej. Proszę delegację o ustawienie się.
Oraz mieszkańcy miasta.
Zostanie odegrany sygnał Śpij kolego.
Raz.